Ale pani ma jakieś poufne informacje dla mnie? Jaki dzień, jaki, co pani chce ode mnie? Bo ja nie wiem, dzwoni pani do mnie, coś pani chce, a ja pani nie rozumiem za bardzo. A ja nic nie składałem u was, w żadnym Eros nie składałem, w żadnym Eros KFC nie... Proszę? Ja? Słucham? Co proszę, bo ja nie wiem, z jaką weryfikacją, co nie miałem problemu, ja jakiego problemu? Ja co znaczy zweryfikować, bo ja was nie rozumiem. Wy dzwonicie do mnie tyle czasu, chcecie jakiejś weryfikacji. Ja nie składałem u was żadnych papierów, żadnych nie mam u was, nie wiem, zadłużeń czy coś, czy nie chcę od was pieniędzy. Daliście mi złotówkę jakąś chociaż. No ale no to proszę mówić, dzwoni pani do mnie, więc proszę mi powiedzieć. No ja potwierdziłem, no. No ale już podawałem wam datę wielokrotnie, no podawałem 15 lipiec 1410 na przykład. No to proszę panią, no to 1 kwiecień 64 w takim razie, prima aprilis. No to... No. Nie mam widowni żadnej, proszę panią, co pani chce ode mnie? Niech pani mi powie, co pani chce. Umówić się pani, żebym zerżnął panią, czy jak, bo nie wiem, no. No proszę panią, bo wy jesteście to posrani jacyś, no nie wiem, no downy u was robią. Ale proszę panią, tam downy u was robią, bo jeszcze raz mówiłem. Ja nie wziąłem od was złotówki i złotówki wam nie oddam, bo nie mam żadnych długów u was. I nie dzwońcie tutaj. Oczywiście ja tu mieszkam, proszę panią, od wielu lat już i ostatnie to jest wasze dzwonienie, bo w połowie grudnia kończy mi się abonament na telefon i w związku z tym tracimy kontakt. Dziękuję uprzejmie. No co? No proszę. Ale proszę panią, ja czytałem o tej waszej firmie, wy dzwonicie do ludzi, naciągacie ludzi, oszukujecie po prostu, zastraszacie ich. Co wy sobie myślicie, kurwa? Ja czytałem na blogu o was. Czytałem, tak.
Ja mam wyjebaną na waszą firmę, co wy mnie kurwa straszycie do chuja wypierdalać? Co? No to... Słucham! W jakim terenie? Ale co mnie obchodzi, co, gdzie wasza firma działa? A moja działa też kurwa wszędzie i robię kurwa nie tylko kurwa w Bonn tam gdzie mieszkam, ale robię kurwa i w Münster proszę panią robię i w Iserlohnie robię kurwa i w dużo miastach robię no. Żebym ja pani nie odnalazł, proszę panią, bo pani mnie tu straszy, że pani chce mnie odnaleźć kurwa. Ale ja nie chcę z wami rozmawiać, ja mam na was wyjebane po prostu no. Odczepcie się ode mnie, ja już mówiłem tyle razy no. No to jak się odczepicie, to fajnie, dziękuję. No, walcie się dalej, na razie.